Witam wszystkich. Dzisiaj taki szybki tip odnośnie Radmora. Najpierw zaprezentuję, jak można wywalić filtr hybrydowy na czas testów i pominąć pierwszy stopień wzmacniacza. Wstawiamy rezystor około 470 ohmów. W zasadzie to nie ma większego znaczenia. W miejsce wyjścia filtru i wchodzimy sygnałem. Ja wchodzę przez kondensator 10 piko bezpośrednio na Brutala. Zaraz powiem, dlaczego tak zrobiłem. Na pewno z mojej niewiedzy, bo to pierwsze spotkanie z Radmorem. Ale coś ciekawego się tu działo, o czym za chwilę opowiem. Teraz jeszcze prezentuję, jak można sprawdzić pierwszy stopień wzmacniacza z filtrem. Czyli tu mamy filtr wejściowy, tranzystor wzmacniacz, a później mamy mieć hybrydowy, o ten cały hybrydowy filtr pośredniej. No i postanowiłem, że sobie jeszcze po wzmacniaczu zamknę sygnał bezpośrednio na wejście pośredniej, żeby potestować, czy to działa. Ale mianowicie Radmor trafił z ustereczką braku UKF-u. Jak go rozebrałem, uruchomiłem, okazało się, że ten UKF jest, po czym zniknął. Nie mogłem namierzyć, co tu się dzieje. Powymieniałem wszystkie kondensatory elektrolityczne, mimo że ktoś wymieniał, w szczególności na nodze 13 TBA 120, czyli odpowiednika UL14 1242. No i wydawało mi się, że to pomogło. Nie pomogło. Potem wymieniłem wszystkie ceramiki 47 nano, bo układ się bardzo dziwnie zachowywał. Mianowicie zmieniała się polaryzacja na 13 i 14 nodze. Spadała do wolta zamiast dwóch. No i nie mogłem sobie z tym poradzić i zrozumieć, co tu się dzieje. W końcu, analizując notę katalogową tego układu, która też jest średnio czytelna, zrozumiałem, że ta polaryzacja na 13 nodze układu zasila poprzez ceweczkę, nogę 14, czyli wejście wzmacniacza, dlatego też zastosowałem rezystor, który go podpolaryzowuje, zastąpiając tą ceweczkę. No i się okazało, że mimo wywalenia tego filtru dalej to napięcie się nie zgadza. No i zacząłem myśleć, co tu jest dalej nie tak, i trafiłem w końcu, że wskaźnik poziomu z przodu jest wysterowany z tych wzmacniaczy, filtra, demodulatora, w zasadzie demodulatora M, tak, jest to tam sonda szczytowa w zasadzie, może nie tyle sonda szczytowa, co prostownik jednopołówkowy, jakiś potencjomat. Nie wnikałem dokładnie w schemat, bo on też nie pokazuje prawdy co do tej płytki. Schemat jest trochę inny, ale może to pokażę. Tak oto wygląda nasz schemat. I kluczowym miejscem jest polaryzacja tu Ona wychodzi z układu poprzez rezystor 2,1 V i poprzez filterek tu zamyka się. I stąd sygnał, bo tu jest wejście, stąd sygnał po wzmacniaczu i filtrze trafia na dodatkowy wzmacniacz na dwóch tranzystorach, jakiś obwód selektywny, prostownik na wyjściu. I jest to według mnie pomiar poziomu, raczej na pewno, ale nie zagłębiałem się, gdzie to dalej idzie. Tak mi się wydaje, że to jest pomiar poziomu. Dlatego, że w momencie, kiedy znikała stacja, znikał poziom i zmieniała się ta amplituda. No i padło na ten nieszczęsny kondensator, że jest uszkodzony. Po jego wylucie, jak ręką odjął, radyjko działa, będziemy je testować. A czy będziemy je stroić po całości, to nie wiem. Nie wiem, czy też zasłużyłem na strojenie takiego sprzętu, ale on nie działa zbyt dobrze. No i to by było tyle. Także jako taki tip w zasadzie, jak się coś dzieje z tym, że stacje znikają, poziom szaleje albo znika, to warto przyglądnąć się temu kondensatorowi. W zasadzie to wymienić wszystkie te ceramiki. I jeszcze tutaj to 2,2 nano ja też je wymienię. I to 47 nano już jest nowe, to 2,2 nano wymienię i może to 24 pico też wymienię, ponieważ no jak widać kondensator spowodował taką usterkę. Właśnie chciałem go tu znaleźć gdzieś. Gdzie ja go dałem? O, jest. O. Ten dziad spowodował usterkę. Aczkolwiek nie wygląda na jakiś uszkodzony. To jest uszczerbanie przeze mnie. Ale jak widać, szlag go trafił. Po włożeniu filterka,
Dziesięciolecie zespołu
niestrojeniu całości, wymianie tego kondensatora jeszcze ekstra na 2,2 nano.
20 marca w katowickim Spodku.
Wskaźnik zaczął banglać, czyli problemem była po prostu impedancja, zbyt mały poziom.
Na koncerty zaprasza Walkart.
No i działa. To, że jest odstrojony i widać, że max w zerze.
Co teraz dawać dzieciom na odporność?
Jak widać, max jest na odstrojeniu wskaźnika. Jak sprawdzałem jeszcze wstępnie częstotliwość pośrednią, to przy 10,82 był środek z najmniejszym THD. Pewnie by trzeba było cały tor ponownie zestroić. Ale nie to było celem tego odcinka, tylko pokazanie, że głupi kondensator 2,2 nano z cyklu trudna usterka potrafił spowodować takie cuda, że raz UKF był, raz znikał, raz znowu się pojawiał i nie mogłem dojść do tego, o co chodzi. Dopiero zorientowałem się, gdy zaczął znikać wskaźnik. Wtedy, kiedy zaczął znikać wskaźnik, to zauważyłem, że to jest inny obwód i od niego może zależeć, czy dochodzi sygnał do wzmacniacza PC. I okazało się, że strzał w dziesiątkę. Także jeszcze raz dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.